Cześć! Tu Wojciech Wiśniewski z kanału Finansowy Excel. Serdecznie witam Cię na moim kanale, na którym znajdziesz filmy o praktycznych rozwiązaniach różnych problemów za pomocą Excela. Na moim kanale jest już ponad sto filmów i na pewno znajdziesz coś dla siebie. W każdy czwartek o godzinie dwunastej przedstawiam nowy film. Serdecznie zapraszam Cię na mój kanał. Od niedawna jest dostępny mój e-book o dziesięciu najważniejszych funkcjach Excela. Na sześćdziesięciu ośmiu stronach e-booka pokazuję Ci poszczególne funkcje wraz z praktycznymi przykładami. Dodatkowo będziesz miał dostęp do plików w Excelu, gdzie znajdziesz wszystkie przykłady, które wykonywałem w tym e-booku. Dla kogo jest ta książka? Jest ona dla Ciebie, gdyż każdy z nas styka się z finansami w życiu osobistym. Policzysz, czy opłaca Ci się wziąć kredyt na takich warunkach, jakich bank Ci oferuje go. Będziesz mógł ulokować lokatę na dogodnych dla Ciebie warunkach. Jeżeli chcesz otrzymać e-book, o którym Ci mówiłem, za darmo, kliknij w baner na stronie głównej, po prawej stronie, tu gdzie masz strzałkę. W poprzednim filmie pokazałem Ci, jak zrobić wykres celu, ale cel był taki sam dla wszystkich rekordów. I zrobiliśmy wykres celu kombi, czyli składający się z wykresu kolumnowego i liniowego. W następnym filmie z tego cyklu pokazywałem Ci, jak zrobić wykres wykonania versus cel, ale cel był dla każdego rekordu inny. Ponadto pokazałem Ci, jak można ten wykres szybko uatrakcyjnić poprzez zastosowanie stylów predefiniowanych w Excelu. Jak nie oglądałeś tych filmów, koniecznie je obejrzyj. Link do całej playlisty będziesz miał poniżej w opisie tego filmu. Zobacz, co pokażę Ci w tym filmie. Utworzymy wykres z czterema seriami danych. Pierwsza seria oznaczona kolorem zielonym jest to wartość sprzedaży. Druga seria oznaczona kolorem niebieskim jest to wartość maksymalna sprzedaży. Trzecia seria oznaczona kolorem czerwonym jest to minimalna wartość sprzedaży i linia przedstawiająca nam funkcję średnią jest oznaczona kolorem żółtym. Zastosujemy tu funkcję max i min oraz bardzo ciekawą funkcję, szczególnie do wykresu brak. Przejdziemy teraz do naszego przykładu. Na początku wypełnimy kolumny min, max, średnia, czyli wartość minimalną, maksymalną i średnią. To są nasze dane źródłowe i z nich ustalimy sobie, jaka jest wartość minimalna, maksymalna i średnia. Zaczniemy od funkcji min z naszego zakresu. Min. Zakres danych musimy zaznaczyć. Zablokujemy przez F cztery, dlatego że przesuniemy formułę w dół. I zobacz, mamy wyznaczoną wartość minimalną. Widzisz? dziewięćdziesiąt pięć tysięcy.
Zgadza się. Teraz chcemy przyrównać, czy ta wartość, która jest w komórce C dwa, równa się wartości minimalnej, czyli w komórce D dwa. Przyrównujemy. Ok, i zobacz, mamy fałsze i prawdę. Prawda wtedy, kiedy ten warunek jest spełniony, czy ta wartość jest minimalną wartością. Musimy teraz przekonwertować fałsze i prawdę na wartości, żeby wykres nam odczytał je. Żeby przekonwertować nasze fałsze i prawdę na wartości, zastosujemy tu funkcję zapewne Ci znaną jeżeli. Jeżeli wynikiem naszej funkcji jest prawda, pokazuj komórkę z prawdą. Jeżeli nie, i tutaj zastosujemy drugą bardzo ciekawą funkcję. Funkcję brak. Dlaczego? Dlatego, że gdybyśmy tu wpisali zero, bądź gdybyśmy w ostatnim argumencie wpisali zero, bądź wstawili znak pusty, czyli cudzysłów, spacja, cudzysłów, lecz wtedy na wykresie przy etykietach danych cały czas byśmy mieli w serii danych zera, tam gdzie są fałsze. A my chcemy na wykresie tylko pokazać jedną konkretną wartość, maksymalną bądź minimalną. Dlatego wstawimy tu funkcję bezargumentową brak. Wstawiając funkcję brak do formuły, powiemy Excelowi, żeby nie uwzględniał w seriach danych wykresu wyniku funkcji N D, czyli tam, gdzie mamy fałsze. To spowoduje, że w etykietach danych na wykresie w seriach max min pozbędziemy się zer w miejscach, gdzie jest fałsz. Podane zostały tylko wartości maksymalne i minimalne naszego zakresu. Zresztą pokażę Ci szybko wykres, jaki utworzyłem, gdzie w ostatnim argumencie formuły nie wstawiłem funkcji brak, ale zero w przypadku, gdy funkcja przyjmuje wartości fałsze. Wstawimy sobie wykres kombi, wstawianie, polecane wykresy, wstawimy wszystkie kombi i tu zamienimy wykres liniowy na wykres kolumnowy. Chcemy mieć dwa wykresy kolumnowe. Ok, zobacz, mamy tu wykres kolumnowy, dodatkowy, który pokazuje nam tę wartość minimalną. Teraz za pomocą etykiety danych będę chciał pokazać wartości minimalne odnoszące się do naszego zakresu. Zobacz, jak ta seria będzie wyglądała. Zaznaczam serię min. Klikamy etykiety danych i zobacz, mamy tutaj zero wstawione. Gdybym wstawił na przykład puste miejsca, cudzysłów, spacja, cudzysłów, zobacz, czy nam się to zmieni? Nie. Widzisz?
Dlatego też w ostatnim argumencie zastosujemy funkcję brak. Tak jak Ci powiedziałem, wynikiem funkcji brak jest N D w przypadku, gdy wartość w komórce sprawdzanej nie jest wartością minimalną, a N D na wykresie nie będzie pokazywana, będzie pokazywana tylko wartość, która jest minimalna. Identycznie wypełnimy następną kolumnę, wstawiając tylko zamiast funkcji min funkcję max. Zaznaczymy nasz zakres, zablokujemy, bo będziemy chcieli przyciągnąć w dół. Przyrównamy do komórki C dwa. Jeżeli to prawda, to pokazuj komórkę C dwa, a jeżeli nie, zastosuj funkcję brak. Największą sprzedaż ma pani Renata Wiśniewska, sto siedemdziesiąt pięć tysięcy i zgadza się. Pozostała nam ostatnia kolumna ze średnią, równa się średnia. Wybieramy zakres danych, wartości sprzedaży. Zablokujemy oczywiście też. I OK. Usunę teraz ten wykres i zrobimy wykres oparty o trzy serie danych, a później dodamy jeszcze średnią. Wstawianie, polecane wykresy, wszystkie wykresy, wykres kombi i ustawiamy wszystkie wykresy jako wykresy kolumnowe. I mamy wykresy kolumnowe. Tutaj mamy na szaro wykres wartości maksymalnych, na pomarańczowo wykres wartości minimalnych. Zaznaczymy sobie może tą serię danych na zielono. Prawym klawiszem myszki klikamy wypełnienie, kolor zielony. Minimalną wartość ustalimy sobie na kolor czerwony i maksymalną na kolor niebieski. Ok, mamy. Może usuniemy. I teraz będziemy chcieli uzyskać efekt nachodzenia na siebie kolumn z minimalną i maksymalną wartością na serię danych wartości sprzedaży. Jak to zrobimy? Zobacz. Klikamy na obojętnie którą serię danych, prawym klawiszem myszki i tutaj mamy, znasz z poprzedniego filmu, formatuj serię danych. Mamy formatowanie serii danych. Nas interesuje teraz nakładanie się serii. Szerokość odstępu, czyli szerokość tych kolumn, robiliśmy w poprzednim filmie. Też to oczywiście sobie zmienimy, ale zobacz, co się dzieje z tym nakładaniem serii danych. Jesteśmy teraz na zero. Widzisz, te dane nam się odsunęły od siebie w drugiej serii, a gdy przesuniemy do stu, te dane nam się nałożyły. Widzisz? Tu te kolumny również trochę sobie poszerzymy, sto procent. OK. I mamy już nasz wykres, widzisz, z wartościami maksymalnymi, minimalnymi, które zachodzą na serię danych wartości sprzedaży. I o to nam chodziło. Dołączymy do naszego wykresu jeszcze jedną serię danych, serię danych średnia. Pokażę Ci teraz, jak można dodawać nową serię danych do naszego wykresu. Chodzi o serię średnią. Zobacz, klikam na wykres. Mam tutaj podświetlone, zobacz, Widzisz? Nasz zakres danych, który jest obecnie na wykresie wykonany. Widzisz? Ja muszę go przesunąć o tutaj, w to miejsce. Co zrobię? Chwytam za ten niebieski punkt, ostatni po prawej stronie i przeciągam. Zobacz, widzisz? To jest pierwszy sposób. Drugi sposób, kontrol Z, wycofam się. Drugi sposób. Mam zaznaczony wykres, projekt wykresu i tutaj mam zaznacz dane. Klikam, dodaję serię wykresu. Zobacz, seria średnia. I tu zawsze sobie usuwam te dane i zaznaczam sobie średnią. Teraz pokażę Ci trzeci sposób. Zaznaczam obszar wykresu, prawym klawiszem klikam, zaznacz dane, dodaj, nazwa serii średnia, wartość serii, zaznaczam. OK. I zobacz, mamy, widzisz? A teraz chcemy, żeby ten wykres średni był wykresem liniowym. Bardzo prosto można to zrobić. Zobacz, zaznaczam serię danych średnia, prawym przyciskiem myszki klikam i następnie klikam zmień typ wykresu seryjnego. Przechodzę w dół i tutaj mam średnia, kolumnowy grupowany. Ja sobie wezmę liniowy. I dodaliśmy do naszego wykresu nową serię z wykresem liniowym. A teraz dodamy tylko etykiety danych do naszych wartości maksymalnych i minimalnych, a także opis do naszej linii poziomej średniej. I może od tego opisu zaczniemy. Zaznaczam serię danych średnia, a następnie klikam na lewy ostatni znacznik tej serii. I tutaj oczywiście dodaję etykiety danych. Może dodam sobie powyżej. To wszystko omawiałem w poprzednim filmie, dlatego chciałbym, żebyś obejrzał go. Zobacz, sto dwadzieścia pięć tysięcy jest wszędzie w naszej średniej, ale będę chciał napisać tutaj tekst. Średnia sprzedaży wynosi tyle i tyle. Czyli wpiszę sobie tutaj w komórce obok. Średnia sprzedaż wynosi. I teraz damy enda i odniesiemy się do komórki. Wszędzie mamy taką samą średnią. OK. I zobacz. Zapomniałem dodać na początku cudzysłów, więc teraz to zrobię. I mamy. Ale zobacz, ta wartość jest niesformatowana. Chciałbym otrzymać wartość z separatorami tysięcznymi, a więc co muszę zrobić? Muszę tutaj dodać funkcję tekst. O tej funkcji mówiłem Ci w poprzednim filmie, także jak go obejrzysz, to będziesz szczegółowo wiedział, jak się stosuje tę funkcję. A teraz na szybko ją wpiszę tylko. Tekst.
Funkcja tekst ma dwa argumenty. Wartość, którą chcesz sformatować, czyli naszą komórkę ze średnią, i drugim argumentem jest kod formatu, który chcesz zastosować. Cudzysłów, hash, spacja, hash, hash, zero, zamykamy cudzysłów. To jest nasz kod formatu. Zamykamy nawias funkcji tekst. Klikamy na nasz znacznik z wartością średniej. Wchodzimy do naszego paska formuły i odnosimy się do komórki, w którym mamy nasz opis. I zobacz, mamy. Możemy ten opis oczywiście sformatować i tak uczynię teraz. OK. Sprawdzimy, czy nasz wykres działa prawidłowo. Zmniejszymy teraz panu Wojciechowi sprzedaż o sto tysięcy i zobaczymy, czy na wykresie zostaną odzwierciedlone prawidłowo nasze zmiany. Średnia nam się zmniejszyła do stu piętnastu tysięcy. Opis też. Linia przesunęła nam się w dół i pan Wojciech został królem minimalnej sprzedaży. OK. Jeszcze chcę Ci pokazać jedną bardzo istotną kwestię. Zobacz, jeżeli ukryję dane, których nie potrzebuję, bo chcę mieć ten wykres bez tych danych, tylko wartość sprzedaży, żeby była. Zobacz, co się dzieje. Ukryj. Z wykresu znikają nam serie danych, które ukryłem. Aby dane na wykresie były pomimo ich ukrycia, muszę wykonać tutaj jeszcze jedną czynność. Zaznaczam wykres i teraz prawym klawiszem myszki zaznacz dane i tutaj na samym dole po lewej stronie mam przycisk ukryte i puste komórki. Klikamy i musimy zaznaczyć właśnie ten checkbox. Pokaż dane w ukrytych wierszach i kolumnach. OK, klikamy, zaznaczamy i zobacz, ukrywam dane i wykres pomimo ukrycia kolumn pokazuje nam ukryte serie danych. Jeszcze musimy tylko wstawić etykiety danych na wartościach minimalnych i maksymalnych. Zobacz, klikamy na serię danych maksymalnych wartości, elementy wykresu, etykiety danych i utworzymy sobie koniec zewnętrzny. Sformatujemy sobie na niebiesko i OK. I teraz to samo zrobimy z drugą serią danych, czyli wartością minimalną. Zaznaczamy etykiety danych i wykonamy na kolor czerwony. I mamy już wykres z etykietami danych. Możemy spróbować jeszcze, czy nam to wszystko działa. Powróci Wojciech Wiśniewski do stu sześćdziesięciu jeden tysięcy sprzedaży.
I zobacz, rzeczywiście etykiety prawidłowo nam również działają. I powrócimy do danych poprzednich, czyli minus sto tysięcy, Wojciech. I wszystko bardzo fajnie nam działa. Oczywiście możesz tu zrobić tak, jak Ci pokazywałem w poprzednim filmie i zastosować predefiniowany styl wykresu. Na przykład ten, który stosowaliśmy ostatnio. Weźmiemy sobie kolor naszej czcionki na biało. Pogrubimy i zobacz. Zniknęły nam etykiety danych, więc szybko to naprawimy i klikamy jeszcze raz. Etykiety danych. Mamy etykiety danych minimalne. Etykiety danych teraz weźmiemy maksymalne. Możemy zmienić kolor serii maksymalnej, na przykład na kolor żółty. Mam nadzieję, że ten film Cię zainteresował i wykorzystasz wykresy nakładane wieloseryjne, na przykład w dashboardach menedżerskich. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli spodobał Ci się film, proszę Cię o lajka i o udostępnienie filmu przynajmniej jednej osobie. Zachęcam Cię do obejrzenia również innych filmów na moim kanale Finansowy Excel. Pamiętaj, w każdy czwartek o godzinie dwunastej nowy film z Excelem jako głównym bohaterem na moim kanale YouTube. Zasubskrybuj mój kanał, a będziesz informowany o moich najnowszych filmach. Serdecznie Ciebie zapraszam i mam nadzieję, że widzimy się już w następny czwartek.